siedemnastego października. Niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Czytamy o tym w liście apostoła Pawła do Galacjan, szósty rozdział, czternasty wiersz. Był czas, że apostołowie żyli dla siebie. Jeszcze ciągle panowało nad nimi ich własne ja, ze swoimi nadziejami, przyrzeczeniami i marzeniami. Ale gdy stopniowo otwierały się ich duchowe oczy, modlili się, by Pan ich zmieniał i Bóg zaczął odpowiadać na ich modlitwy. W pokorze i ze skruchą prosili, by bez względu na wszystkie następstwa Pan oczyścił ich serca ze wszystkiego, co płytkie, co cielesne, i On zesłał na nich różne utrapienia, by wypróbować ich wiarę. Prosili o ciche poddanie się i Pan złamał ich serca. Prosili, aby mogli umrzeć dla świata i stać się podobni Jemu. I Pan doświadczał ich, aby przepławić i oczyścić ich jak złoto i jak srebro, dopóki ich serca nie odzwierciedliłyby Jego oblicza. Prosili również o to, czego nie znali, lecz Pan dał im tyle, ile byli gotowi odebrać. Chcieli nieść Jego krzyż, ale nie zamierzali pójść za Panem aż tak daleko i na tyle zbliżać się ku Niemu, by mieć udział we wszystkich Jego cierpieniach. W pewnym momencie ogarnął ich strach, podobnie jak Jakuba w Betelu lub Eliasza w jego nocnych widzeniach, lub apostołów, gdy nie poznawszy Pana Jezusa, przypuszczali, że to jakieś widmo zbliża się do nich. Prawie byli gotowi prosić Go, aby się oddalił. Wydało im się, że łatwiej jest poddać się niż cierpieć. Lżej jest krzyż nieść, niż być na nim rozpiętym. Pomimo strachu nie zrezygnowali, gdyż zbyt blisko podeszli do niewidzialnego krzyża i jego właściwości głęboko utkwiły w ich wnętrzu. Jezus spełnił daną im obietnicę. A gdy ja będę wywyższony ponad ziemię, wszystkich do siebie pociągnę. Czytamy o tym w Ewangelii Jana, dwunasty rozdział, trzydziesty drugi wiersz. W ich życiu zaczęły się zmiany. Dotąd tylko słyszeli o Bożych tajemnicach, a teraz odczuwają je. Pan zwrócił na nich spojrzenie pełne miłości i już nie mogą wyrzec się pójścia za Nim.
Oświeceni tajemnicą krzyża widzą Go wywyższonym i patrzą na chwałę, która jaśnieje z Jego ran i cierpień. Zapatrzeni w Niego wzrastają duchowo, gdyż zostali przemienieni na Jego podobieństwo. Jego imię zaczyna świecić przez nich, gdyż On sam w nich mieszka. Żyjąc w jedności z Jezusem, przeżywają niesamowitą radość z tej społeczności, godząc się, by zupełnie na boku pozostawić uciechy tego świata i jego bogactwo, z którego mogliby korzystać. To wszystko stało się nieważne wobec doniosłości zmian w ich życiu i pragnienia, aby stać się podobnymi Jemu. Wybrali życie według najwspanialszego wzoru, jakim było życie Jezusa. Gdyby dokonali innego wyboru, nie według serca, ale według rozumu, być może mieliby większą chwałę tutaj, na ziemi, lecz daleko mniejszą w Jego królestwie. Podzieliliby los Lota, lecz nie Abrahama. Jakie byłyby ich straty przy zmartwychwstaniu? Lecz Pan w swoim miłosierdziu pomógł im wytrwać. Mogli się przekonać, że wszystko, co On czyni, czyni ku ich dobru. Korzystanie było i korzystne było cierpieć i znosić prześladowania, aby królować w wieczności. Nieść krzyż na ziemi po to, aby nosić koronę w niebie. Wiedzieć, że nie ich wola, ale wola Pana wykonała się nad nimi i w nich.